Troszeczkę z tej strony Janzi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku, jak widzicie, mamy koniec sezoniku. Tyle o tym wiem, Leonek i Max na sześćset. I to zaraz będzie koniec, nie za dużo. No, prawie dwa tysiące. No, ja bym ponad, no, dużo ponad dwa tysiące mówił wszystkich. Mam sobie El Primka. Odbierzmy sobie rzeczy. Weźmy jaką mapkę, no to nie wiem. Taki znajomo. I jak zawsze to, ro-, to robię. Ile teraz na świecie ma najwięcej ktoś? Ile w Polsce? Oczywiście jeszcze nikt chyba nie gra, a w Polsce grali. To dziwne to. O, mamy srebrnego Leonka do kupienia. Nie mam jak, nie mam dość golda. Kupić Leon, Le-, Leonka. To kupię. Tyle obecna na zadymiarza. Kolet oczywiście tylko tyle. Jak tutaj stoimy z pucharkami. Weźmy sobie może Leonka. I zakończmy ten odcinek. Inne moje filmy, subskrybujcie mój kanał. Pamiętajcie o łapce w górę i dzwoneczku. Ja z wami żegnam. Pa!